Serwus muzykanci. Sławek rozpoczął naukę gry na akordeonie z Akademią Muzykanta dokładnie 27 stycznia 2024 roku. I właśnie tutaj montuję fajny filmik. Za chwilę on będzie tutaj <laughs> już pokazany. Film odpowiada na pytanie, czy przez internet z kursów online można się nauczyć. Ze Sławkiem nigdy nie widzieliśmy się na żywo, tylko uczy się przez internet. Zwróć uwagę, jak po zakupie akordeonu, jak trzymał akordeon, jak miechował, jaką miał aplikaturę, czyli którymi palcami grał i później już etapy po 3 miesiącach, po 7, po 10 miesiącach, jak przysiadł, no i jak się nauczył grać z kursów online na akordeonie. Zapraszam do filmu.
Level zakup.
Także teraz już wiesz, że nauka przez internet jest możliwa, jeżeli tylko się chce. Także koniecznie zalajkuj, udostępnij i skomentuj ten film, czyli zapłać tak zwany ZUS, zalajkuj, udostępnij, skomentuj i bierz się do roboty, jeżeli chcesz też grać na akordeonie.